Start. Gotowi? Dobrze, witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszej konferencji, yy, która została zwołana yy, w myśl tego, co mówiliśmy ostatnio, że gdy pojawią się jakieś nowe informacje w sprawie dotyczącej zwierząt przebywających pod opieką yy, osób z gabinetu weterynaryjnego yy, Piesio i Krówka, pan Paweł Prokopowicz w Siedlcach. Takież informacje się pojawiły, ponieważ u pana Pawła w tym tygodniu pojawiły się dwie kontrole. Jedna z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami oddział w Węgrowie i wczoraj była kontrola z Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Siedlcach. I chciałabym, żeby pan doktor przedstawił wyniki te te, tej kontroli, ponieważ jest to protokół kierowany do pana doktora, więc chciałabym, żeby tutaj o tych wynikach powiadomił Państwa osobiście. Jeszcze zamiast, zanim zaczniemy, to przywitam pana prezydenta miasta Siedlce, pana Andrzeja Sitnika.
Dzień dobry Państwu.
Jest z nami pan Mariusz Myrcha i pani Marlena Kosowska z Wydziału mm, infra, z Referatu Infrastruktury, którzy zajmują się bezpośrednio sprawą zwierząt. I pan Paweł Prokopowicz, pan doktor, właściciel gabinetu.
Dzień dobry.
I teraz tak, jeżeli macie Państwo pytania do pana prezydenta, to bardzo proszę. Bo jak...
Ale to w sprawie tych zwierzaków, czy wszystkich na razie spraw zwierzaków, tak?
A czy są jakieś inne do pana prezydenta?
Jak są jakieś pytania, może tak, Pani Rzecznik, chwilę. Jak są jakieś pytania do mnie, to bardzo proszę, a ja tylko z, z nieukrywaną satysfakcją odebrałem informację, że właśnie otrzymaliśmy od pana doktora protokoły z kontroli, które potwierdzają to, że nie było żadnych uchybień, wszystko jest w należytym porządku. Gabinet pana dyrektora spełnia te wszystkie wymogi, które stawiane są, jeśli chodzi o właściwe zaopiekowanie się zwierzętami. Bardzo się cieszę. Prośba do Państwa serdeczna, aby przekazać wszystkim mieszkańcom i nie tylko, bo wiemy, jaki zasięg ma internet, tyle hejtu, tyle nieprawdziwych informacji wylało się w stosunku i do firmy pana doktora, a tym samym i w stosunku do miasta. Okazało się, że wszystko to jest nieprawda. To, jak mówię, potwierdzają wyniki kontroli, które otrzymaliśmy od pana doktora. Ja ze swojej strony cieszę się bardzo, że właściwie opiekujemy się zwierzętami w naszym mieście, a mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy tak łatwo rzucali oskarżenia, teraz po prostu z taką samą energią zamieszczą przeprosiny i sprostowania dotyczące tego, o czym była mowa wcześniej. Jeszcze raz apeluję, Proszę zachować się właściwie i teraz odwołać te wszystkie hejty i te informacje, które rzutowały na dobre imię i miasta, i firmy, którą kieruje pan doktor. Także
Panie prezydencie, a czy y, wcześniej, tak jak pan zapowiadał, że być może będą podjęte kroki prawne w stosunku do osób, które te hejty pisały, to czy coś wiadomo? Jakaś była konsultacja z y, prawnikiem?
była konsultacja i z tego, co już mówiłem i tutaj pani rzecznik, bez wątpienia wystąpimy w kwestii zasadności zbiórki na jednego z, z psów. Z dwa, co się stało z tymi pieniędzmi, a jeszcze biuro prawne analizuje, czy nie wystąpić w innej formule, ale cały czas przyglądamy się temu. Nie zgadzam się, aby tak łatwo rzucano oskarżenia, raz, że na przedsiębiorcę, który świadczy usługi dla miasta, a jednocześnie na tym samym na miasto Siedlce, bo w niczym sobie nie zasłużyliśmy na tego typu hejt i oskarżenia, jak okazuje się po kontrolach. No ale cóż, no wiemy, dzisiaj tak wygląda życie. Czy jeszcze jakieś pytania są do mnie? Bo przyznam się, że bym zostawił Państwa
Y, To w
A, tak.
zainteresowanym.
takim razie, to w takim razie koronawirus. <laughs> Tak, pytanie.
Tak, to też do pana właśnie. O to.
Mamy pięć e, osób hospitalizowanych już w tej chwili, to jest informacja sprzed godziny. E, Czy miasto dalej się konsultuje, dalej są prowadzone jakieś e, rozmowy, działania w tym zespole, e, nazwijmy to kryzysowym?
No, nazwijmy to, bo na razie nie ma takich podstaw, ale jesteśmy na bieżąco, stąd ja poprosiłem pana naczelnika Wydziału Zarządzania Kryzysowego, aby był na tej konferencji. Jak Państwo macie pytania, to bardzo proszę, panie naczelniku, bardzo proszę odpowiadać na wszystkie kwestie. Panie Mariuszu, czy możemy na, na, na chwilę się zamienić, jakby pan naczelnik tutaj usiadł, to będzie Państwu wygodniej. Panie naczelniku, proszę odpowiedzieć na wszystkie kwestie dotyczące tego, jak wygląda.
Szanowni Państwo, to, że się zbieramy, <clears throat> to już to jest sztab kryzysowy, co wspomniał prezydent. Wystarczą trzy osoby, to decyzja pana prezydenta, która w razie sytuacji czy rozwoju sytuacji związana z jakimkolwiek zagrożeniem może rozszerzyć się nawet do pięćdziesięciu osób. W tym oczywiście, biorąc pod uwagę stały skład, bierzemy tych wszystkich, którzy w razie czego będą nam przydatni jako fachowcy, doradcy dla pana prezydenta. Teraz wracając do tego, <clears throat> do pytania, które jak padło z pani strony, tak?
E, Tak, co teraz, co teraz, co teraz się dzieje w takim razie? Jakie są działania podejmowane na bieżąco? Jakie są kontakty między służbami?
I Państwo wiecie, ja mówiłem o tym wczoraj, że środki zostały, złożone zostało zlecenie, mamy potwierdzenie, że w następnym tygodniu przyjdą te ubiory ochronne, czyli ten cały pakiet sto sztuk, a w następnym tygodniu, bo jest problem z kompletowaniem i tak jak wspomniałem, może to być nawet i tysiąc sztuk albo tysiąc trzysta, w zależności od tego, jak wykonawca czy zleceniodawca to zrealizuje.
Panie naczelniku, przepraszam, ale to, tak jak ja zrozumiałem, to pani pyta o nasze kontakty bezpośrednie. Jesteśmy w stałym kontakcie, pan naczelnik jest w stałym kontakcie z panią dyrektor sanepidu, z dyrektorem szpitala.
Natomiast bezpośrednie
No, nazwijmy to tak, jest gorąca linia i w każdej chwili. Nie ma tutaj pory dnia, która by determinowała możliwości kontaktu, a jesteśmy umówieni, że o każdej, no nazwijmy to, porze dnia i nocy, pan naczelnik jest pod telefonem i wtedy będziemy konsultowali wszystkie te sprawy, które gdyby wymagały jakiejś interwencji z, z naszej strony.
Czy po tych wczorajszych e, oględzinach w budynku Nowama już wiadomo, że to Nowama będzie ewentualnie kwarantanną?
nie, decyzja z pani dyrektor, bo też w tym uczestniczyła i powiedzmy z punktu widzenia tego, że jest profesjonalistką i pracownicy, którzy u niej pracują, i jakby wstępnie nie zaakceptowała tego budynku, z tego względu, szanowni państwo, że on wymagałby bardzo dużych nakładów finansowych, żeby go dostosować. Natomiast zdecydowała się na inne rozwiązanie i to rozwiązanie przekazała swoim przełożonym.
A jakie to rozwiązanie?
No, wskazała miejsca hotelowe na terenie miasta Siedlce
Czyli w razie czego miasto będzie wynajmować miejsca w hotelach?
i ewentualnie zastępczy, zastępczy, proszę?
W razie czego miasto będzie wynajmować pokoje w hotelach?
No jeśli będzie taka potrzeba, myślę, że za, za tym pójdą dalsze wytyczne ze strony rządu. Jak Państwo wiecie, już ze strony internetowej chociażby, że w przypadku kwarantanny będzie zaświadczenie wystawiane przez Państwowy Inspektorat Sanitarny jako taką podstawę do jakby zasiłku chorobowego. Także jak ten problem rozwiążemy, w jaki sposób on się nasili, będzie decydowało, że być może te kwarantanny będą podawane, będą poddawani mieszkańcy w swoich mieszkaniach, w swoich domach.
A jeśli byłaby taka potrzeba i mówi Pan o miejscach hotelowych, to znaczy, że już są, ro-, po-, jesteście po rozmowach z właścicielami hoteli czy zarządcami?
Mhm. Nie, nie jesteśmy po rozmowach, jesteśmy tylko po, po ilości, liczbie miejsc, jakim w razie czego by te hotele, jakimi miejscami te hotele dysponują.
A nie jest tak, że muszą się zgodzić właściciele? No bo dla hotelu to też będzie pewne obciążenie.
Proszę Pani, na dzień dzisiejszy to na pewno tak, ale to w zależności od rozwoju sytuacji w kraju być będą musieli, dostaną nakaz i nic, nie będą, nic innego nie będą mogli zrobić, tylko opuścić mieszkańcy użytkownicy i będą musieli udostępnić, przepraszam, te
Mhm.
Może jeszcze tak, panie naczelniku i szanowni państwo, na razie nie mamy szczegółowych żadnych informacji, wytycznych, w jaki sposób będzie to rozwiązane.
pomieszczenia. Wytyczne.
Ja rozumiem, że będzie to na, rozwiązane na poziomie rządu i w tym przypadku wojewody. Wtedy oczekuję na wytyczne, nazwijmy to organizacyjne, gdzie również będzie wskazane, kto będzie ewentualnie finansował tego typu działania i z jakich środków będzie to zabezpieczone. Dzisiaj nie mamy żadnych konkretnych informacji na ten temat. Pani dyrektor, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, miała podać w podległym swoim terenie tysiąc miejsc potencjalnie przeznaczonych na kwarantannę, ale jak już mówiłem wcześniej, nie ma żadnych więcej informacji na ten temat.
Mhm. A maseczki, kombinezony w przyszłym tygodniu, a w maseczki jeszcze w następnym mają być, tak?
Tak, tak.
I jeszcze, czy na stronie miasta ukaże się jakaś informacja dla mieszkańców, bo oni dzwonią, pytają, co mają robić, jeżeli byli w jakimś kraju y, y, potencjalnie zagrożonym koronawirusem. Y, czy, czy będzie jakaś informacja, która od razu ich przekieruje, czy do szpitala, czy do sanepidu?
Pani, pani redaktor, dzisiaj jeszcze skontaktujemy się z panią dyrektor sanepidu, ustalimy, z jakie informacje możemy podawać, w jakim zakresie i bezwzględnie jak będzie taka decyzja.
Mhm. Może jeszcze, może ja jeszcze dodam, że jak najbardziej już tą ulotkę, taką informację przygotowuję, bo mi zlecił pan wiceprezydent.
Tak, bardzo proszę pani.
Natomiast na stronie y, Siedleckiego Inspektoratu y, są wszelkie informacje. Y, więc jeżeli ktoś szuka y, no już tej informacji, może wejść na stronę i tam jest podana nawet infolinia y, całodobowa, jest podany kontakt y, też do naszej stacji siedleckiej, jest też telefon alarmowy, też całodobowy, więc jeżeli ktoś szuka tej informacji, to na y, stronie Siedleckiego Sanepidu wszystkie te informacje są.
Pani rzecznik, ale w takim razie jak to proszę jeszcze uzgodnić to z panią dyrektor i ewentualnie te same informacje by były zamieszczone na, na stronie Urzędu Miasta.
Tak, ale oczywiście ja będę... Tak, podamy, tak, gdzie szukać, żeby tych informacji było jak najwięcej.
Dzisiaj to rozstrzygniemy i będą te informacje podane również na stronie Urzędu Miasta.
Tak.
Czy jeszcze jakieś pytania do mnie? Ja dziękuję serdecznie.
A jeszcze nie wiem, czy może o tych maseczkach, że one nie są jakby, bo tam różne komentarze są pod y, postem, nawet pod tygodnikiem, że te maseczki są dla, nie wiem, y, urzędników Urzędu Miasta, to może wyjaśnimy, dla kogo są te maseczki przeznaczone.
No, w pierwszej kolejności dla osób, które ewentualnie będą występowały jako te, które zajmują się tymi osobami, gdyby były stwierdzone zakażenia. Więc W pierwszej kolejności dla obsługi i, i zabezpieczenia tych wszystkich osób, które no, miałyby w pierwszej kolejności zajmować się tymi osobami.
Czyli na przykład pracowników szpitala, tak?
Tak, wsparcie to jest przede wszystkim dla pracowników, którzy w razie czego będą, yy,
Przepraszam jeszcze, bo to pani powiedziała, że dla pracowników szpitala. Szpital jest zabezpieczony w swoim zakresie. Ja mam tutaj w pierwszej kolejności na myśli, gdyby okazało się, że w urzędzie jest zalecenie takie, że pracownicy powinni być wyposażeni w te maseczki, więc taka była idea i po to to kupujemy.
że zabrak tak.
Gdyby okazało się, że musimy skierować odpowiednią ilość pracowników, ja daję tylko przykład, na przykład z M O P R u, aby potencjalnie mogły kontaktować się z takimi osobami, no to też, żeby wyposażyć tych pracowników w te środki ochrony, które dzisiaj byłyby dostępne. Więc tutaj pod tym kątem w pierwszej kolejności poczyniłem te starania, aby zabezpieczyć te osoby, które ewentualnie no, będą ze względu na wykonywanie swoich obowiązków narażone na kontakt z takimi osobami. Gdyby do tego doszło, mam nadzieję, że nie.
Tak, a ja chciałem tylko dodać, bo zacząłem, na początku zacząłem, co powiedział pan prezydent, to chodzi też o to, że wsparcie jakby też oczywiście personelu medycznego wchodzi to wrachowuje, gdyby ich zasoby na dzień dzisiejszy no, w jakiś sposób yy, zdektualizowały się. To wszystko obejmując, obejmuje przede wszystkim, tak jak pan prezydent powiedział, wszystkie osoby, które w razie czego będą zaangażowania, zaangażowane, przepraszam, zaangażowane w tego rodzaju przedsięwzięcia.
Jaki ma więcej pytań w tej kwestii? Ja dziękuję serdecznie, panie kierowniku. Zapraszam już tutaj i kontynuujmy tę kwestię. Do widzenia państwu.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
I oddajemy głos. Pan Paweł Prokopowicz, proszę bardzo, proszę przedstawić wyniki kontroli.
Tak, tak jak <clears throat> wynikiem kontroli. Tak jak e, pan prezydent powiedział, mieliśmy dwie kontrole. E, jedna odbyła się właśnie wczoraj z, z Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Siedlcach. E, kontrola była niezapowiedziana e, i tak pokrótce powiem, jakie są wyniki tej kontroli. E, stwierdzono w gabinecie osiem psów, siedem kotów. Psy utrzymywane są w przestronnych boksach, e, koty w grupowych kojcach lub w pojedynczych klatkach e, chore. Nie stwierdz-, e, znaczy stwierdzono, że mają stały dostęp do wody, w klatkach znajdują się miseczki z karmą, e, w klatkach nie stwierdzono odchodów. E, w klatki są regularnie sprzątane e, przy użyciu środka odkażającego Virkon. Kilka razie, razy dziennie są też sprzątane. Na zewnątrz budynku są trzy kojce, w których e, Są budy ocieplone. Psy są minimum trzy razy wyprowadzane. Psy są poddane terapii socjalizacji również z zoopsychologiem. Kondycja zwierząt, nie, i, zwierząt, czyli psów i kotów, nie wzbudza zastrzeżeń. Nie stwierdzono uchybień w warunkach utrzymywania zwierząt w gabinecie piesio. Protokół, no tak, protokół sporządzono w, w dniu, no to, w, to wczorajszym dniu. I to ta kontrola się odbyła właśnie mm, wczoraj. Natomiast e, dwudziestego drugiego mieliśmy też niezapowiedzianą kontrolę e, z, z Towarzystwa Opieki nad, nad Zwierzętami. Kontrolę przeprowadziła pani inspektor. I w, podczas tej kontroli mm, oceniano właśnie warunki przetrzymywania, przetrzymywania zwierząt w, w, w placówce. I warunki tak, stan zwierząt nie budził y, zastrzeżeń, stan zwierząt bardzo dobry. Y, Nie stwierdzono zaniedbań, nie, nie stwierdzono oznak choroby, nie stwierdzono stanów lękowych u zwierząt. Y, Stan zwierząt nie budzi zastrzeżeń. Y, Jeśli chodzi o wielkość klatek, y, tutaj było też to poruszane na, na forach, klatki spełniają wymagania ustawy o ochronie zwierząt i w momencie nawet tutaj, jeżeli się znajduje w, w nich miski z wodą i z karmą, umożliwiają im swobodne przemieszczanie się. Jest dostęp światła dziennego, jest osłona przed zimnem oraz opadami atmosferycznymi i te klatki umożliwiają zwierzętom zmianę pozycji ciała. Nie ma tutaj, nie stwierdzono oznak znęcania się nad zwierzętami, utrzymanie zwierząt jest, jest we właściwych warunkach. Dobrze. Tak, pani inspektor nie stwierdza żadnych uchybień w zakresie dobrostanu zwierząt. Utrzymanie w przechowalni prowadzonej przez gabinet weterynaryjny pana Pawła nie stwierdzam zarzutów, żadnych zarzutów, które przedstawia Fundacja Zwierzęca Polana i wszystkie warunki, wszystkie oskarżenia są bezzasadne. Tutaj właśnie też inspektor z ochrony zwierząt się podpisał. No i właśnie podsumowując to, no, no jesteśmy bardzo no, uspokojeni też, że tutaj nie, nie ma żadnych zastrzeżeń, wszystko zostało zdementowane i te wszystkie oskarżenia były praktycznie nieuzasadnione.
Ale czy pan zamierza e, w tej chwili złożyć po, jakiś pozew o zniesławienie?
Znaczy tak, sprawa na pewno będzie miała dalszy ciąg z naszej strony i, i już y, prawnik tutaj pismo wystosował, no i na, będziemy z tego powodu jakieś kroki prawne pociągać, bo zostaliśmy niesłusznie oskarżeni, i, a wszystko zrobiliśmy od początku do końca, robiliśmy dla, dla dobra zwierząt. Jeżeli takie oskarżenia się wysuwa, no to trzeba mieć jakieś podstawy.
Czy w związku z tym, e, co się teraz zdarzyło, no, w przyszłości ma pan zamiar jeszcze startować w tych kon- konkursach Urzędu Miasta?
Znaczy w, w tej, w tej sytuacji, w tej sytuacji no, no jesteśmy, że tak powiem, na, na razie zaoferowani tą sytuacją, natomiast raczej, raczej tak, no, natomiast no, no na, na, na pewno jesteśmy bardzo tutaj zdziwieni takimi oskarżeniami, no i, i, i no, na razie chcemy się tą sytuacją aktualnie zająć z tą, z tą fundacją i po prostu tą sprawę wyjaśnić, żeby takich oskarżeń no, w przyszłości się nie, nie powtórzyły, bo to jest, no, godzi to w dobre imię gabinetu, no i w miasto.
E, A czy ktoś z Fundacji Zwierzęca Polana się z panem skontaktował między tym czasem od zamieszczenia posta do dzisiaj?
Znaczy w ogóle ta fundacja nigdy się z nami nie kontaktowała, w ogóle nie znam tej fundacji i nie kontaktowali się z nami, z nami bezpośrednio.
A czy nadal pan deklaruje, że będzie pan chętnie przyjmował wolontariuszy, którzy będą chcieli chociażby wychodzić z psami na spacery?
Tak, tak, tak. Cały, cały czas zgłaszają się do nas wolontariusze właśnie od czasu, gdzie ta sytuacja jest bardziej nagłośniona. Właśnie zgłasza, zgłasza się więcej wolontariuszy, no i po prostu robimy zapisy i, i żeby tak to wszystko miało jakiś tam porządek, no to umawiamy po prostu na odpowiednie dni, żeby tutaj te psy wychodziły cały czas.
Czyli jest też pozytywny aspekt <laughs> w tej sprawie.
Tak, jest pozytywny, tak, tak. To się, się, Siedlczanie się bardzo tutaj e, zaangażowali i, i to, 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 jest, to jest na plus.
Mhm. Czyli generalnie ani mailowo, ani w żaden inny sposób telefonicznie pani prezes tej fundacji nie kontaktowała się z panem.
Nie. Nie, nie.
Nie próbowano wyjaśnić tej sytuacji.
Nie próbowała tego wyjaśnić, fundacja się w ogóle y, nie nas nie zgłosiła, nie przyjechała zobaczyć, jakie, jakie są zwierzęta warunki. No praktycznie informacje niesprawdzone ogłosili i, i, i tak po prostu na tym próbowali jakąś zdobyć popularność. No i sądzę, że takie sytuacje no nie powinny mieć miejsca.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeszcze dodam, że kontrola z urzędu też była w międzyczasie.
Tak.
Pani Marlena była też niezapowiedzianie i też nie stwierdziła, tak?
Nie, nie stwierdziłam nieprawidłowości.
Uchybień.
Za każdym razem, kiedy byłam, to były kontrole zapowiadane i niezapowiadane.
No co to za
Nie było nieprawidłowości. Mam na to dowody w postaci nagrań, w postaci zdjęć. Zawsze wszystko było w porządku. Także zdjęcia też są do wglądu, jeżeli któryś z Państwa będzie chciał.
No to dobrze.
Też bym chciał dodać, no mówię, jeżeli fundacja miała jakieś zastrzeżenia, mogliby tutaj, no, tutaj się zjawić i porozmawiać. Natomiast no, widać, że nie mają żadnych argumentów, więc mówię, a taka rozgrywka anonimowa, nie, tak, nie, anonimowa, mówię, nie mają argumentów i, i to takie tylko zbijanie popularności na, na, na takich sytuacjach.
Czyli co, czyli to jest taka rozgrywka tylko i wyłącznie personalna?
Natomiast no, na pewno tego nie pozostawimy bez, bez odzewu.
Czy wszystko? Są jakieś pytania? No bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję.
No to jeżeli pan, e, jeżeli pan weterynarz, pan Piesio uzna, <laughs> nie pan Piesio, przepraszam, się ujęło, bo mamy naczelnika Piesia i no tak, ja na to ostatnio jak rozmawiałam z, z panem
A.
Ale sekretarz stanu to
prezydentem,
Mhm.
nie
też Piesio, właśnie. To jest Tozu. Ja, wiesz co, a chcesz cały? Masz.
O, dobra, to już mam.
Dobra.
Dobra, dziękuję.
A chcesz, a ten drugi też możemy dać, czy nie?
No to ruchy.
No tak, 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 też można.
Ten z weterynarii?
I nie odpuści pan tego do sądu, naprawdę.
Tak, nie, już, już pismo poszło.
Nie, bo to, bo, bo to jest za dużo.
No, tak, za dużo się tego nazbierało.
Bo się dzwonicie. Tak.
Poszło pismo już dwa dni temu.
Zaczynamy przedstawienie się.
No, no.